Witam w odcinku, w którym będę mógł jeść tylko jedzenie z Fortnite Battle Royale. Ten challenge nie jest ściągnięty z zagranicy, więc lecimy do tajemniczej restauracji. Magda, wypizgaj mi stąd. I oto on. Pan burger z Fortnite oraz mini kawiki do popicia tego pysznego przysmaku każdego fana tej gry komputerowej. Ale co to? Dlaczego w tym hamburgerze znalazłem włos? Wcale nie wsadziłem go, aby zdobyć wyświetlenia. A na koniec tego challenge'u zrobię cynamon challenge.
Nam co pozostaje, to minuta krzyku. I mam nadzieję, że wszyscy i wszystkie na swój sposób zakrzyczymy.
W tym filmie nie ucierpiała żadna restauracja moją obecnością.